Siemanko, z tej strony Rozkminator i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, dlaczego PlayStation T V jest naprawdę fajnym urządzonkiem, pod warunkiem, że posiada się zhakowaną wersję. Na samym początku wypadałoby przypomnieć, czym ten gadżet tak w ogóle jest, ponieważ no, na pewno nie jest to największy sukces sprzedażowy firmy Sony i w ogólnej świadomości graczy, wedle moich obserwacji, jest on poniekąd troszeczkę zapomniany. W największym skrócie jest to przystawka do telewizora, która umożliwia odpalanie gier z PlayStation Vita. I tutaj leży troszeczkę pies pogrzebany, jeżeli chodzi o niską popularność P S T V, ponieważ samej Vity nie sprzedało się jakoś niesamowicie dużo egzemplarzy. Finalne statystyki mówią bodajże o około trzynastu milionach. Zaś P S T V sprzedało się na logikę jeszcze mniej. Mówię na logikę, ponieważ mimo usilnych starań nie udało mi się za bardzo znaleźć jakichś oficjalnych danych na ten temat w internecie. Zakładam jednak w związku z tym, że sprzęt był obecny na, na rynku zaledwie przez około dwa lata. Premierę miał pod koniec dwa tysiące trzynastego roku i w dwa tysiące piętnastym zakończono rozsyłanie go do sklepów, że no, sprzedano go jeszcze mniej niż samej P S Vity. Tak więc nie był to wielki sukces sprzedażowy, poniekąd w oparciu na to, jak, sam, jak mało samej Vity zostało sprzedanej. Po drugie zaś, niestety przez pewne debilne zagrywki Sony, sam sprzęt nie zachęcał za bardzo do kupna w momencie, kiedy miał swoją rynkową premierę, ponieważ Sony nie za bardzo supportowało prawidłowe działanie tego urządzenia. PlayStation Vita ma niestety taką brzydką cechę, to znaczy w, bardzo na siłę starała się korzystać w wielu grach ze swoich niesamowitych możliwości, typu dotykowy ekran, albo dotykowy tylny panel, albo wbudowany mikrofon. No i niestety lista gier kompatybilnych z PlayStation T V była w momencie jego oficjalnego żywota mocno ograniczona i nie dało się na niej odpalić wielkich klasyków tej platformy, ponieważ wymagały one obsługi za pomocą dotyku bądź za pomocą obrotu konsoli, żyroskopu trzeba było sterować w grach. No i Sony nie za bardzo postarało się o to, żeby jakoś to obejść i takich gier jak na przykład Wipeout nie dało się na tym sprzęcie początkowo w ogóle odpalić, ponieważ na samym początku gry, żeby wcisnąć start, nie wystarczyło wcisnąć przycisku na kontrolerze albo na obudowie P S Vity, tylko trzeba było dotknąć ekran. No i mimo tego, że urządzenie P S T V jest obsługiwane za pomocą DualShocka cztery podłączanego do tej konsoli, czyli kontrolera od P S cztery, który posiada dotykowy panel na sobie, to Sony nie wpadło na to, żeby zaimplementować jego obsługę. Tak więc, no, <sighs> głowa trochę boli, kiedy pomyśli się, jak debilnie Sony podeszło do tego sprzętu.
No ale tam, gdzie Sony dało dupy, tam hakerzy dali radę i dzięki temu P S T V zyskało drugie życie w momencie, kiedy na rynku było już właściwie trupem. E, dzięki hakerom, e, dołożono możliwość obsługi, e, takich rzeczy jak panel dotykowy na padzie, dzięki czemu wiele gier nagle okazało się, że da się uruchomić na tym sprzęcie. O ile takie tytuły jak Killzone Mercenaries były chociażby przez Sony już, e, firmowo jakby zaopatrzone w obsługę poprzez normalnego pada, tak inne gierki typu wspomniany wcześniej Wipeout, e, czy Uncharted, okazało się, że nagle da się obsługiwać również DualShockiem cztery, e, kiedy tego haka się na P S Vita, e, przepraszam, na P S T V zainstaluje. E, I to jest, e, jak dla mnie taki element przestrogi, e, ponieważ uważam, że jest to idealny dowód na to, że w grach nie powinno się wciskać tego typu bezsensownych udziwnień. Wszystkie rzeczy typu obsługa żyroskopem, o, panel dotykowy i tak dalej sprawiają, że te gry są później trudniejsze w portowaniu na inne platformy, przy robieniu konwersji albo przy emulacji. Em, I ja zawsze będę przeciwnikiem tego typu niepotrzebnych udziwnień. Mamy kontrolsy na padzie i jest to absolutnie wystarczające do tego, żeby wszystkie gry obsługiwać. Tak więc <laughs> dwa analogi i kilka przycisków to jest wszystko, co jest nam tak naprawdę potrzebne do szczęścia. Teraz zaś, kiedy już sobie przypomnieliśmy, czym to urządzonko tak naprawdę jest oraz wiemy, że posiadacze wersji zhakowanej są bardzo do przodu w porównaniu do ludzi, którzy posiadają tylko wersję pudełkową, no to zapewne wielu z Was zadaje sobie pytanie, po co? Po co komukolwiek P S T V, e, potrzebna? Em, Cóż, odpowiedź na to być może nie będzie satysfakcjonująca dla wszystkich, e, ponieważ niektórzy może oczekiwaliby, że powiem coś w stylu: ło, to jest świetne urządzenie, które każdemu się przyda. No nie do końca. To jest urządzenie, które jest targetowane do pewnej specyficznej grupy odbiorców, ale też uważam, że ta grupa odbiorców, ponieważ sam się do niej zaliczam, będzie z takiego, z takiej upgrade'owanej wersji bardzo zadowolona. Ponieważ jest to targetowane do fanów Sony, a zwłaszcza fanów P S Vita. Jako że na tą konsolkę, mimo jej krótkiego oficjalnego żywota oraz niewielkiej ilości sprzedanych egzemplarzy, ukazało się kilka naprawdę wartych uwagi tytułów i po prostu fajnie sobie w niektóre z nich popykać na telewizorze. W moim materiale na temat P S Vita narzekałem troszkę na to, że no, P S Vita to miała być taka przenośna P S trzy, ale szczerze mówiąc po grafice tak no nie do końca to w stu procentach się udało, bo widać, że jest nieco gorsza niż P S trzy. Blablabla. I teraz powiem wam, kiedy miałem możliwość porównania sobie na telewizorze bezpośrednio produkcji na jedną i drugą konsolę, to nie wiem, czy tak do końca troszeczkę nie nakłamałem w tamtym materiale.
Porównując chociażby Wipeouta z P S trójki razem obok z wersją Wipeouta dostępną na P S Vita, to szczerze mówiąc, ta wersja na P S T V, znaczy na Vita, wyświetlana przez P S T V, wygląda całkiem solidnie. I ogółem puściłem sobie ten P S T V na niedawno zakupiony telewizor pięćdziesiąt cali i okazuje się, że gry z P S Vita wyglądają na takim dużym ekranie nadal całkiem solidnie. E, oczywiście, e, kiedy człowiek zechce się przyjrzeć, to zobaczy nieco większe piksele, czyli generalnie niższą rozdzielczość niż to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni na obecnej generacji, ale no, moim zdaniem grafika jest porównywalna jak najbardziej do tego, co znaleźliśmy, co mogliśmy znaleźć na P S trójce. O ironio, w moim przypadku taką rzeczą, która przyciągnęła mnie do tego sprzętu najbardziej, były wcale nie gry z P S Vita, tylko gry z PlayStation Portable, ponieważ tak jak P S Vita, P S T V umożliwia nam odpalanie gry z tego właśnie sprzętu. I poprzednio, kiedy chcieliśmy sobie pograć w gry z P S P na telewizorze, to mieliśmy opcje dosyć ograniczone, jeżeli nie chcieliśmy oczywiście uciec się do emulacji. Mogliśmy sobie kupić P S P Slim albo P S P Go, no i za pomocą kabla kompozytowego podpiąć ją do telewizora, gdzie gry z P S P były wyświetlane na niecałej powierzchni ekranu. Jakość obrazu przesyłanego przez kompozytowy kabel pozostawiała też oczywiście dużo do życzenia, natomiast teraz na P S T V możemy cieszyć się grami z P S P na pełnym ekranie, w naprawdę doskonałej jakości, jeżeli chodzi o kolory, jeżeli chodzi o rozdzielczość, no to <laughs> w takiej jakości, na jaką P S P, gry z P S P pozwalały. Co prawda aplikacja Adrenaline, która symuluje P S P na Vicie i na PlayStation T V, oddaje nam do dyspozycji takie opcje jak manipulacja filtrowaniem albo wygładzaniem grafiki. Niemniej no, nie da się ukryć, że na dużym telewizorze gry z tej platformy wyglądają już obecnie no tak, że trzeba mieć oko retromaniaka, żeby na to nie narzekać za bardzo. Puszczone na dużym T V gry z P S P K wyglądają praktycznie tak jak PlayStation dwa podłączona przez kabel komponentowy. Czyli niestety piksele będą zauważalne. Ale o ironio, w moim przypadku lepiej sprawdza się to, kiedy mam ją podłączoną do dużego pięćdziesięciocalowego telewizora, niż kiedy gram sobie na dwudziestodwucalowym wyświetlaczu. Logika podpowiadałaby, że no, na mniejszym ekranie pikselizacja będzie mniej widoczna. Natomiast ja, jeżeli chodzi o granie na mniejszym T V, to w takim przypadku najczęściej siedzę też bliżej niego, wobec czego mam większą okazję do tego, żeby zobaczyć te wielkie piksele z bliska. Natomiast grając kilka metrów od dużego telewizora, siedząc sobie na kanapie, nie jest to może aż tak widoczne. Natomiast pominąwszy już kwestię wyświetlania grafiki, to sama możliwość popykania sobie w gry z P S P K na telewizorze za pomocą pada, który też oczywiście umożliwia nam korzystanie z drugiego analoga i dzięki temu Gry typu Resistance Retribution stają się naprawdę wygodne w obsłudze, ponieważ wcześniej na P S P ku byliśmy zmuszeni do korzystania z przycisków funkcyjnych, żeby symulować obsługę kamery za pomocą analoga. No i teraz gra się w to po prostu tak jak w jakąkolwiek grę T P P na nowoczesnych sprzętach. Do tego mamy także kilka udogodnień typu z kategorii Quality of Life, czyli na przykład quick save'y. Możemy zrobić sobie w każdej grze z P S P K punkt zapisowy. Dzięki temu, korzystając z menu P S P-kowego, nie musimy nawet, kiedy mamy już kilka ulubionych gier zasejwowanych, nie musimy nawet wybierać ich z listy, przechodzić całego procesu odpalania gry, loadowania z poziomu menu w samej gierce, tylko w menu Adrenaline wyciągamy sobie listę save'ów, klikamy load i dosłownie po kilku sekundach możemy wznawiać rozrywkę tam, gdzie ją ostatnio opuściliśmy. Oczywiście, tak jak na P S Vicie oraz na P S P ku, mamy możliwość odpalania gierek z pierwszego PlayStation, a także korzystania z kilku naprawdę dobrze działających emulatorów. Tak więc takie sprzęty jak Mega Drive, czy S N E S, czy TurboGrafx możemy sobie odpalić na telewizorze za pomocą takiego niewielkiego oto pudełeczka podłączanego do tegoż telewizora. Dla mnie, osoby, która wcześniej korzystała do tego celu z konsoli Ouya, jest to rzecz no, nie do przecenienia, ponieważ Ouya niestety zdechła <laughs> i nie potrafię jej uruchomić ponownie i korzystać z jej emulatorowych dobroci, wobec czego byłem dotąd skazany na korzystanie z emulatorów poprzez albo swojego oryginalnego Xboxa, albo przez Wii. Natomiast no, jako że są to sprzęty, które trzymam zazwyczaj w drugim pokoju, a nie w salonie, to będąc też jednocześnie człowiekiem opornym wobec korzystania z emulatorów na komputerze, to dla mnie jest to element wręcz zbawienny, ponieważ teraz ponownie mogę sobie te przeróżne ukochane pikselaki odpalić w bardzo prosty sposób na dużym telewizorze i się nimi cieszyć. Podsumowując, na pewno nie jest to urządzenie dla każdego, ponieważ nie każdy ma takie zapotrzebowania, które P S T V mogłoby pokryć. Natomiast dla mnie jest to sprzęt naprawdę sweetaśny. Po pierwsze, tak jak wspominałem, pozwala mi pograć w gry z P S P K na pełnym ekranie, w pełni okazałości, bez bawienia się w podłączanie przenośnej konsolki do telewizora. Umożliwi mi to też streamowanie chociażby z P S P w sensownej jakości, co dotąd było dla mnie rzeczą mocno ograniczoną. No ale do tego także popykać sobie w niektóre gierki z P S Vita na dużym telewizorze jest rzeczą całkiem przyjemną. Te wszystkie wipeouty czy killzony wyglądają naprawdę solidnie. Tak więc wydaje mi się, że do kilku tych tytułów, które już na P S Vicie przeszedłem, to wrócę sobie właśnie w tej nieco bardziej okazałej wersji.
Bebechy oczywiście w środku są dokładnie takie same jak w Vicie, tak więc nie ma tutaj liczyć na jakikolwiek upgrade, jeśli chodzi o performance. Odpaliłem sobie dla porównania na przykład Assassin's Creed Liberations, które w wersji na Vita jest praktycznie niegrywalne i niestety tak samo niegrywalne jest to nadal na PlayStation T V. No tutaj niestety nic się nie poradzi. W tą grę w trybie przenośnym trzeba grać na Switchu. Natomiast wracając do samego P S T V, tak jak już mówiłem, no nie jest to sprzęt dla każdego, ale jeżeli ktoś bardzo lubi Vitę oraz bardzo często na przykład jeździ w podróże jakieś i ma ochotę pograć sobie w gierki z tego sprzętu na hotelowym telewizorze, no i to jest to dla niego sprzęt idealny. Tak samo dla kogokolwiek, kto jest zainteresowany streamowaniem tych gierek, no to również będzie to hardware, który wydatnie mu w tym pomoże. Na koniec tradycyjnie chciałbym się zapytać o Wasze opinie na temat tego sprzętu, których jestem wyjątkowo ciekawy, ponieważ, tak jak już mówiłem, nie jest to rzecz zbyt powszechna i nie w każdym polskim domu jakiegoś gracza się chyba P S T V znajdzie. Wobec tego tym bardziej jestem zainteresowany, ilu z Was miało w ogóle okazję się z tym sprzętem zetknąć, ilu z Was go posiada bądź posiadało, jakie były wrażenia, czy graliście w wersji podstawowej, czy mieliście dostępny hack Henkaku. Wszystkimi tymi komentarzami proszę bardzo, podzielcie się na dole pod filmikiem. Tymczasem zaś dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie i trzymajcie się.